Cześć, ja jestem cydi, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Postal dwa. E, tak, w poprzednim odcinku mm, byliśmy na komisariacie policji zostawić, e, zostawić, zostawić mandat nasz. Mieliśmy za niego opłacić, ale no myślę, że pamiętacie, jak to wszystko się potoczyło. A teraz musimy iść po napalm, a potem po zabawkę Krociego, która jest całkiem fajna. Tak nawiasem mówiąc dodam, że nagrywam ten odcinek drugi raz, bo jak nagrałem poprzedni, wszystko fajnie, spoko się nagrało, już chyba byłem w, w piątku na, no, na początku, ale okazało się, że... Hmm, znaczy, no nic się nie okazało, nagrywam, nagrywam, a tu nagle wyłączył się prąd. Pliki z Frapsa wszystkie są, były, ale niestety pliki z Audacity z dźwiękiem, z moim głosem się nie zachowały. No i nagrywam drugi raz. Tak więc będę wiedział mniej więcej, co tu trzeba zrobić, co myślę, że będzie bardziej na dobre niż na złe. No i już tam widzimy naszą fabrykę z napalmem. No i no i tak. Jak widzicie, ciągle jesteśmy tym komendantem policji, wszyscy się nam powinni kłaniać i tak dalej. Możemy sobie chodzić z bronią wyciągniętą, a nikt nam nic nie zrobi, co jest na wielki plus. Ale już kolejnego dnia niestety nie będziemy mieli tego stroju komendanta i, i będzie jak zawsze, ale, ale tak być musi i tak jest. A tu już mamy nasz napalm, który musimy albo kupić, albo sobie załatwić, więc tak myślę, że sobie go załatwimy w sposób legalny.
Ojejku, przegiąłem. Ciekawe, gdzie trzymają napalm. Nic, na pewno znajdę.
No, na pewno znajdę. Na pewno go znajdziemy. A ty gdzie? Dobra, tamtych sobie odpuścimy. Idziemy po ten napalm. W sumie droga po niego jest bardzo blisko. No, do niego jest bardzo blisko. Nie trzeba jakoś wcale szukać.
Mam nadzieję, że nikt
A ty co?
rąbnął pączki i teraz wszyscy za to zapłacicie.
Hmm, nawet nie wiedziałem, co on dokładnie powiedział. Myślę, że wy też nie usłyszycie. Ale raczej
Tu nic do oglądania.
nic ciekawego.
Kur...
Nie wiem, po co go zabiłem, skoro on i tak nie miał nic złego do mnie.
Muszę przestać palić to świństwo.
Trochę słabo z życiem naszym, ale dajemy radę. Tamtego można załatwić teraz. I ty.
Będą pączki i teraz wszyscy za to zapłacicie.
Trochę głupie jest to, że e, jak strzelam headshota, to im się nic nie dzieje.
Mam nadzieję, że nikt tego nie filmuje.
Znaczy no, trzeba dwa headshoty, żeby zginęli, ale... Ale tak to już jest tutaj, niestety.
Syfnie się czuję.
No i już jesteśmy. Mamy nasz napalm.
Czas się zabawić z panem Napalmem.
Ano się zabawimy, chociaż tutaj będę wolał nie strzelać z niego. No ale teraz jest animacja i niestety, albo stety, będzie się działo to, co już widzieliśmy kilka razy w tej grze. Czyli, czyli, czyli... No, patrzcie. Bum, yep. No i tak, wszystko wybuchło. A my musimy stąd uciekać.
Nie ma tu nic do oglądania.
Ja sobie trochę ściszę grę, bo naprawdę strasznie głośno jest. Ciężko jest dostosować sobie ten dźwięk, żeby zawsze był.
Muszę przestać palić to świństwo.
Żeby zawsze był dobry. Gdzie mam teraz iść? Tam raczej nie.
Uuu, zejście jest do bani.
Nie wiem.
Ała!
A, fuck.
Ała!
Dobra, w sumie mogę zginąć teraz jeszcze. Sobie.
Ała!
Okej, padłem. I teraz co zrobimy może tak jak trzeba. No.
Faja zdrowia, jasny gwint. Ten syf uzależnia.
Ale przecież chyba nie zajarałem teraz. Nie wiem. Ale dobra, jak jesteśmy tu...
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Może tędy? Chyba tak.
Znowu sejwujesz?
Może się uda od razu doskoczyć tam. Nie, nie udało się. Bo tam potem trzeba iść e, tamtą... Tamtą, tamtą kratką wentylacyjną. No giń. Tak więc chodźmy tędy. No, jak nie doskoczyłem. Jeszcze można tamtędy wskoczyć, ale... No giń.
Ała! Auć!
Ale muszę jakoś dać radę doskoczyć tam. Bo tam przecież nie doskoczę. Chociaż stąd.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Spróbujmy. Okej, udało się. Całkiem fajnie. I tędy, okej. Tutaj po lewej mamy tam...
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Mhm. Nie jestem pewien. Aha, są apteczki, więc apteczki na pewno weźmiemy. Mamy tu też e, chyba koktajle.
A, już mi lepiej.
A nie, tylko apteczki. A to apteczki na pewno. Yy, ut... Nie wiem, co się stało. No, fuck. Cofnęło nas, bo gra się zawiesiła, zawiesiłem się w teksturce.
Znowu sejwujesz?
Ale... Hmm.
Ała!
Dobra, w sumie mogę... Jak mnie ogień nie zabije, to już pójdę sobie.
Auć! O! Auć! Auć!
Jak się... O nie, dobra, pięćdziesiąt H P zostało, więc mogę iść.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
I tutaj właśnie musimy pójść. Hmm, teraz znowu jakieś skakanie, wiadomo. Hmm, teraz chyba trzeba tędy.
Au, mój klawikord! Znowu sejwujesz?
Hmm, teraz trzeba tu skoczyć, tu hop. I tu. E, teraz mam animację, że się to łamie wszystko. E, skaczemy tu, skaczemy tu. Nie, wróć. Trzeba wskoczyć na to. Aha, tędy trzeba. Jednak. To.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
No fajnie, fajnie. Masz fajną babcię. Ale jakoś nas to za bardzo nie obchodzi. Przynajmniej jak powtarzasz to tak często, chociaż powtarzasz to przeze mnie, ale...
Znowu sejwujesz?
Ale nieważne. Dobra, teraz będzie nas gonić kula. No, spadaj. Dobra, to się urwało. Czy jeszcze sama kulka nie spadła? Ale trzeba to szybko zrobić, bo zaraz ona się urwie. No. I tutaj się przytoczy, ale chyba nam to niepotrzebne patrzeć. Zapiszę sobie.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
No fajnie, fajnie, fajnie. I już. Tu chyba jacyś przeciwnicy nawet będą, albo i nie. I znowu skakanie.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
I znowu parkour. A fuck. Wczytaj. Na którym nie udało mi się przeskoczyć wszystkiego, chociaż jest to banalnie proste. Ale ja skilla jakiegoś wielkiego nie mam.
I hop. Mówiłem, że nie jest trudne.
Znowu sejwujesz?
I tutaj. Dobra, zwiewam. I hop. Na początku trochę nie wiedziałem, jak to zrobić, ale trzeba było po prostu wskoczyć. No i to mamy z głowy. A nie, nie muszę chować broni. No i teraz widzimy się, jak będę przy Kroczim. Okej, jestem już w tym całym centrum handlowym. Nawet nie wiedziałem, że już w to wlazłem, bo tu było takie wejście dziwne. Ale z tego co pamiętam, to już tu jest ten cały Kroci. Gdzieś, gdzieś, gdzieś tu.
Ty, maskotka, potrzebuję zły dotyk Kroczygo. Jesteśmy wyprzedani. I takie tam.
No. Ale załatwimy to sobie w prostszy sposób niż płacąc.
Kicha, wyprzedane. Za to mają do cholery Larych.
No, ale Rego my nie chcemy. I jesteśmy w ich magazynie.
Co tu robisz? Co do...
No, zabić tych dwóch nie było ciężko, ale... Ale później chyba będzie trudniej, a szczególnie walka z Kroczim samym. A to już jak będziemy wychodzić. Ale nie będę wam spoilerował tyle. Apteczkę bierz ją.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Dobra, mamy pełne H P. I chyba musimy iść teraz tutaj w prawo. A nie, stąd przyleźliśmy. A fuck.
Ała!
Gdzieś chyba niedawno zapisywałem, mam nadzieję. Prosty zapis. Czwartek. Okej. To chyba było niedawno. Aha, jeszcze jak miałem mało H P, ale...
Mam nadzieję, że nikt tego nie filmuje.
No może nie. Ale te H P było chyba... Nie, tu nie. Ale gdzieś tam było. Zaraz powinniśmy znaleźć. Tu nie. A, tutaj.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
I musimy iść tędy teraz, w dół. Zabiję go tak? A. To ciebie najpierw. Nawet w nas nie zaczął strzelać. No, co się patrzysz? Hmm. Dobra, mamy fajną broń, kasę, apteczkę, ale mamy pełne życie. I słyszałem wybuchy.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Słyszałem jakieś wybuchy i...
Nie, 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 nie. A, sama się zabiła. Trafi nas, trafi. E, trochę trafiło. I mamy Krociego.
Misja wypełniona. Z całą starannością. Czas do domu.
Okej. No i teraz musimy stąd po prostu wyjść i będzie koniec.
Znowu sejwujesz?
Koniec dnia. Ale policjanci nam problemu nie będą jeszcze robić. Znaczy już nie robią. Na początku lekkie problemy w walce z nimi miałem. Tam są. Nie widzieli mnie czy co? Czemu on nie chciał ginąć? Trochę H P mam mało.
Mordę. Kur... Ła. Ktoś mi rąbnął pączki i teraz wszy- nie sejwowałeś przed chwilą?
I czyżby był koniec? Przygotuję sobie broń. A nie, jeszcze nie koniec.
Mam nadzieję, że nikt tego nie filmuje.
Okej. Tamten jeszcze żyje. Czyżby już wszyscy, czy nie?
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Tu powinny być właśnie apteczki, które... A nie, tu jest to. Tylko nie mogę tego wziąć. Nie mam pojęcia czemu. A może mam jeszcze gdzieś w plecaku? Nie. To nie wiem, czemu nie mogę tego wziąć. Może muszę jakoś tam wskoczyć, ale poprzednio jak to przechodziłem też nie mogłem, więc...
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Więc może się nie da, ale już sobie to naładuję. No już oberwał trochę.
Myślisz, że załatwisz Krociego?
No. Walka z nim, powiem wam, że jest dość trudna.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Mówiłem. Przez to, że on ciągle z tego strzela.
I ma nas za hita. Nie, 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 nie. Hmm. Tak, sam siebie teraz zabiłem. Znowu.
Klawikord!
No, mówiłem, że łatwo nie jest. A nawet jest bardzo ciężko. Można go tylko wybuchami załatwiać. Można to jakoś zdjąć z pistoletu na przykład? Można. Tak więc żyjemy i pokonaliśmy go.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Dobra, dobra. I mamy koniec naszego dzion... dzionka. I tu mamy wyjście. Tak, wyjście, hop. Okej.
Mam nadzieję, że znalazłeś zły dotyk Krociego. Nie uwierzysz, po ile chodzą w sieci.
O tak, dostałem Krociego. O tak, z pewnością, kilka razy. Yy, chcesz zobaczyć ten fajny dynks, jaki dorwałem do niszczenia chwastów?
Aaa! Zniszczyłeś mój dywan, głąbie!
Przepraszam, celowałem wyżej, naprawdę. Muszę ten szajs wykalibrować.